Witamy Państwa bardzo serdecznie na zakończeniu sezonu Wieśka. Bardzo dziękujemy za przybycie swoimi pięknymi maszynami do Strumienia. Państwa, wszystkie formalności tutaj w tym samochodzie proszę załatwić. Różne bloczki jedzenia, spania, i plany i tak dalej, tabliczki na samochody. Następnym punktem programu będzie wspólny wyjazd na rynek w Skoczowie.
Witam przede wszystkim też uczestników zlotu, którzy tu wcinają fajnie. Co tam macie dobrego? Piją tyj i jedzą suchy chleb, ale coś do tego chleba jest? Coś chyba macie, nie? Herbata, ale tam widzę jakieś są, taki wielki gor jest, taki kastrol, tam się waży jakiś gulasz. Zapraszam wszystkich uczestników zlotu. Zapraszam wszystkich skoczowian na dzisiejszą imprezę. Pooglądajcie się te fajne auta, będziemy o nich rozprawiać. Ja będę odprawiał z Andrzejem Ochotkiem z Radia Katowice, z Polskiego Radia Katowice. Andrzej Ochodek kaś tu łazi, to jest najprzystojniejszy mężczyzna ze Strumienia i ze Skoczowa, oprócz Wieśka Majchrowskiego oczywiście. Także dziołszki, jak są fajne laski, dejcie pozór na niego, bo on lubi bardzo podrywać dziołchy.
Kochani, a ja podam takie informacje, że współorganizatorami i specjalne podziękowania za pomoc we współorganizacji zakończenia sezonu u Wieśka przyczyniły się Urząd Miasta Strumień na czele z burmistrzem Anną Grygierek, Urząd Miasta Skoczów z burmistrzem Janina Żagan. Tak czytam, tu same kobiety rządzą i w Strumieniu, i w Skoczowie. MGOK Strumień, dyrektor Bogdan Żydek, Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego WORD Katowice, Radio Katowice Andrzej Ochodek, o którym żech już wspomniał, drukarnia Times albo Times, czy to Wojciech Szymkowski, Rafał Cichowski, Dream Park w Ochabach, Ekom Zdzisław Janota, Zakłady Mięsne Jaź Janusz Marek, Batek Piotr Barski, Klassikauto.pl, Ośrodek H2O, H2O, czyli to jest, jak się nie mylę, symbol chemiczny wody. Ale nie wody ognistej czasem, żeby ktoś nie pomylił. H2O to jest zwyczajno woda źródlanno. Sklep motoryzacyjny Zyta i Mirosław Dzięciel, Daltrans Andrzej Staniek, Grupa Białogród, Dyno On TY Tadeusz Maziarz, Tekla, Wiesław Tekla, Grupa Kreatywna Krzysztof Gruszka. I to byli wszyscy i sponsorzy, i współorganizatorzy dzisiejszej imprezy.
Proszę Państwa, my o 12 wyjeżdżamy z rynku, jedziemy do Dream Parku w Ochabach, tam będą kolejne atrakcje. Oceanarium, cały świat w miniaturze. Tam znowu sobie trochę odpoczniemy, w innej trochę scenerii, a potem jedziemy po południu, na szczęście coś spadło. Po południu jedziemy na tor gokartowy Zygzak w Bielsku Białej, jeden z lepszych w Polsce w ogóle, dwupoziomowy, bardzo fajny. Mogą Państwo w imieniu swoich załóg wystawić reprezentanta i tam się pościgać, też jest osobna konkurencja. Panie też mogą jeździć, panowie tym bardziej. Podsumujemy wyniki tej rywalizacji i wieczorem w H2O, w Ochabach pobliskich tutaj będziemy podsumowywać pierwszy dzień. Będzie także wesoło, będzie zabawa.
O, teraz by mnie pani jeszcze połknęła albo coś.
Proszę?
A będzie nas zjadać coś.
Tu? Czy ja?
Zwiedzamy, zwiedzamy, oglądamy dinozaury.
Ale musel to bylo úplně zabígowane to
To jsme kousek odsaď, no.
A no a už teď je dost starý, už to má tak, ale ještě ho to baví a to prostě roztrhá, celé to vydře, nějak. Ale můžete být hrdí, fakt říkám, byli jsme v perfektním stavu. Je to dost už na tu dobu i aerodynamické vozidlo, oni se snažili tam nějaké ty prvky už dát.
Przecież ja rozumiesz, jeżdżę autem, bo ja mam tego Sunfire'ka z Ameryki, on z Ameryki, nie? No. A ja jeżdżę wenym tym. Kurde, ja pierdolę.
Nie znam takiego auta, kurde.
Nie znam, no dobra.
No. Kurde, jakie to jest auto, kurde?
No czekaj, ja sobie przypomnę.
Ale amerykański?
Amerykańskie, no.
A to mikrus. A to nie kurde, tylko fuck jakiś.
Nie wiem, mi się ten mózg mi się, widzisz,
lasuje.
Lasuje, ja. A to, no to może przednie napędy, tym się jeździ, tym moim wenem to się jedzie, Chłopie, kurde, to jak łódką płyniesz, nie?
Tak, Normalnie.
Ten sam fajerek od mojej, no to też ma te 160 koni, ale kurde, to jest też takie autko, o.
No lekkie.
No lekkie, małe, to jest małe.
No to jak się przyciśnie, to
Mówi pan o aucie czy o żonie? Ta moja pierona.
Nie, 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 kurde.
No, tak, tak sobie pomyślał właśnie.
Nie. Te lata przeszło, że ani już ta korweta nie pomogła.
Nie? Ale ja jeszcze podobno.
No słuchaj, jeszcze lakier dropią, no to co, to będę kurde ryzykował i lakier mi zdropią i co?
Lakier to nie, ale podsufitka od szpilek, kurde.
Dwie kobiety, dwie kobiety.
To w końcu ile tych kobiet?
Dwie! Jeden facet.
Aha.
Jeden przedstawiciel załogi startuje oficjalnie w zawodach na gokartach. Potem, tak jak w zeszłym roku, zobaczymy, jeśli będzie czas, to każdy, kto już nie jeździł, będzie mógł spróbować swoich sił. Cztery kółka, kierownica, gaz, pedał, hamulec, nie ma problemu.
Jak się to obsługuje?
Z prawej strony mamy gaz, z lewej hamulec, nie naciskamy równocześnie i tyle. Biegów żadnych nie ma. Jedziemy do przodu albo hamujemy. Poprosiłbym jeszcze zdjąć na chwilę kask i sobie włosy schować pod kask.
Ale dla mnie to wiesz co,
Rewelacja. Ja to bardzo lubię.
Ja pierwszy raz jechałam.
W pierwszym okrążeniu dwie osoby mnie trzymały i mnie nie chciały przepuścić, a później...
A to pierwszy facet naraz tam na dole.
No właśnie kogoś wyprzedzałem i to parokrotnie, tylko potem był problem, że raz wydzwoniłem.
Tak siedzisz? Ja bym zrobił, jakbym miał.
Jeszcze mamy czas, to jeszcze idź. Co jest jeszcze?
Nie, już ostatnia ekipa pojechała.
I teraz to trzeba wszystko.
Znowu my!
Ale to jest właśnie to, że naprawdę jak się jeździ motorem, to
Zawodnicy. Teraz kto wygrał? Patrzymy na listę. Pierwszy Grzesiu. Grzesiu numer 6. Numer 6. Mariusz L. Roman, Robert, Darek. Jedziemy do Kiczyc, gdzie będą kolejne wrażenia. Wrażenia będą szczególnie podczas balu komandorskiego, gdzie będzie dla Was grał wspaniały zespół Marcin i Beata i Marcin.
Zatrzymaj. Zatrzymaj.
Przydałoby się nam!
Ale potrzebuję.